Siema, w ogóle gramy skrzydła.
A właśnie, no dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry.
Dawno, dawno nie było tutaj u Mikersona odcinka.
No, daj spokój. Już nowe mapki, nie wiem. Już jakieś te się zaczynają.
Tu nie ma.
U mnie dwóch.
I ciebie są, tak, idę.
U mnie dwóch.
Idę!
Kurde.
No chodź, chodź. No chodź. To kwiatek w ogóle chciałem strzelać do tego.
<laughs> U.
Czy on tu Gdzie on to? Uuu! Na stole! Ej, tego się nie spodziewałem.
Ale on...
Gdzie on to?
No to...
Tu. Ej, dobra, takiego zagrania się nie spodziewałem.
What? Ej, dobry ten. Dwóch u mnie znów.
A ty zabijesz coś, czy? <laughs> Nie no, spokojnie. Nie, że...
A, bo oni zrzucili smoki, ja tu w smoku czekałem, bo myślałem, że podejdzie bomby podłożyć. Wiesz, o co chodzi.
Tak, bardzo mądrze grasz, słuchaj. To nie jest tak, że ty, wiesz, nie zabijasz, bo źle grasz, tylko po prostu nie masz kiedy.
Nie, serio, no zobaczysz, to zobaczysz. Ta myszka fajnie leży w łapie.
Dobra, leży. Tylko ja mam mało, wiesz? Więc teraz ty musisz zabić. I wiesz.
Ale mnie cały czas to...
Ja widziałem tą lampę, co żeś z tego, ze skauta do niej celował.
Przecież on na tym stał, na spawnie.
Nice. Z tego jest ta akcja na shortach, ale... Dałem ją ze swojej perspektywy, bo z twojej tak lagowało, że to... Ale spokojnie, no twoja kamerka jest jako pierwsza, nie? Tylko po prostu z mojej perspektywy ten. Widać twój nick. Ej, czy on tam jest?
On tu był w oknie, on tu był w oknie, ale...
Mogę ci flashować. Okej, no to mógł wyjść.
No, chyba wyszedł, bo nie widziałem.
Ej, jest tu! Tam, na górze, na heavenie. Ale tak do lewej, już jest głębiej jakby. Wiesz, o co chodzi? Na heavenie bliżej ciebie. Nie, dobrze. Mam 0 śmierci w tym meczu. To nagrać jakby, nie? Wiesz, zrobić takie... To też będzie myślę zabawne.
Ale dostałem z kałacha.
Dwóch tam było?
Tak. Ale coś mnie z tyłu głowy tak szarpie.
Ale ja nie wiem, gdzie on jest.
Myślałem, że on tam będzie stać.
Matko! O matko.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja nie wiem, ty rzucasz te palaki?
Tak. One nie są dobre?
Są tak kijowe.
A no to sorry, dwóch tu, dwóch tu, jeden okno, jeden trawa.
One nigdy nie trafiają, nigdy. What the fuck? Ja nie wiem, na ciebie nie umieją.
No i nie będę mieć zeru. Rzuć tak jakby smoka na maina, przejdź przez niego i iść na plecy. Na górę i do okna, nie? Wiesz gdzie, ale nie tam, nie tam, gdzie ty idziesz? Do okna tam, no tak, dokładnie tam, gdzie teraz patrzysz.
What the fuck?
Widział cię.
Nice. Ładnie.
No nieładnie, gdybyś widział. Ale ta kosa się buguje w tej ręce, nie?
Tu, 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 murek. Nice. Ale ładnie. No.
Miałeś tam nie iść.
Prowadź do zwycięstwa. Tam jest! Z scoutem. Uważaj, murek. I tam chyba dwóch jest, bo jeden miał skauta. Leży.
Jeden, drugi.
Dziękuję.
Teraz gramy na niuczku. Ale jest opóźnienie.
No Miki się nie dał przekonać na assembly, słuchajcie, no nie podoba mu się, nie dał się przekonać. Dobra, dawaj.
Jest jakieś opóźnienie.
Weszli, długie. Bum. Po głowie. Otwarte dalej są, wiesz? O, dobra.
Jest taka gierka jakby z takim o.
Uhuhu, dwa strzały, dwa heady.
Nice, no i...
Jest, jest, jest. Okno, ja go kosuję. No, tak. A jednak nie?
<laughs>
Matko, jeszcze głowę dostał, chłop.
Był.
Wiem. Pa, pa, pa. Zabiję go. Ja chcę mu taką ładną...
On poszedł w prawo chyba.
Nie, nie, tu poszedł.
Kaczka. No.
Przed chwilą dawałem dobre głowy, no nie mogę cały czas dawać dobrych głów.
No właśnie.
Gościu jest w krótkich.
Uhuhu, patrz!
Dobra, idę. Aha, dzięki.
Otwarł.
Okej, widzę, widzę, słyszę. Nie, po co ja strzelałem? Przecież on był plecami, ja się wystraszyłem. Mało ma. I zginąłem, co nie? Pierwszy raz, no. Nie, drugi. On mógł też, wiesz, plecami gdzieś indziej. Albo zaplantować.
Był tam?
No.
Czemu? Jak ja tam spojrzałem i go nie było?
Nie, nie spojrzałeś tam.
Co?
U mnie na powie nie, jakbyś nie spojrzał w ogóle.
Co?
Jest lewo, rampa i prawo. Prawo i lewo. Jest tak samo jak wcześniej. Nice. I lewo, lewo, lewo czy tam prawo, obojętnie. Ja idę do ciebie, nie gin.
Trafiłem go.
Nice.
O nie! Sekundy zabrakło, milisekundy. Był pierwszy walony. On ma mało, on ma mało.
Nad BS-em, matko. Nad BS-em i pewnie rampa. Możesz kałacha podnieść, no. Jo, dobrze, że kosę chciał. <laughs> Już wyciągał ją. Masz kałacha, Miki.
Co się
Co się dzieje?
Ja chciałem... Ja wyrzuciłem... Co tu się stało? Chciałem wyrzucić skauta, żeby podnieść MK, a to mi wyrzuciło Glocka.
No.
Nawet nie musi być, wiesz, twoja wina, tylko...
Jest. Jest tam gdzieś. Chyba prawo, lewo, uważaj. Tak, prawo, lewo. Rampa mała, mała rampa, mała rampa, podjeżdża. Mała rampa już. Już w BS-ie, w BS-ie. Nice. W sensie teraz rampa. Przeszedł do szyb. Dawaj, chodź plantować, chodź plantować. Nice, dobrze, dobra, sorry. Zaraz wysadzę długie, więc mi nie wchodź pod celownik. Dobra, już. Prawo. Lewo nie widziałem. Ale teraz jest lewo. Ja plantuję za silosem. Fleszuję se. Lewo. Ze scoutem. Nie wiem, czy oboje nie są ze scoutami. Lewo był. Nice. Nie spodziewałem się, że tak wybiegnie, chłopie. Chciałem podejść.
No, a ja właśnie się spodziewałem, bo jestem debilem. Dobra, biorę AWP i idę na krótkie. A, bo ty też masz... O nie!
Nie, ja mam scouta. To masz AWP.
No właśnie.
Czym to przeszkadza? Tu jest nad... Nad BS-em, nad BS-em, nad BS-em, przechodzi do nad BS-a tutaj, no. Tu, tu, patrz tu. No i teraz jest nad BS-em całkowicie. Dostał, dostał chyba. Albo nie? Nie widzę krwi. Nie wierzę.
No ja nie wiem...
Jest. Nice.
Ale jak on nie dostał?
Dostał, dostał.
Trzecia mapka Inferno. Szukam.
Uważaj.
Dobra. Ale skinek dobry. Apsy. Balkon. Pod balkonem. Pit, pit, przychodzi pit, pit jest, pit. Możesz plantować w ogóle, wiesz? Ja mam mało kul. Mało kulek mam. Plantuj.
O, ale na pełnej parze był.
Ale co on zrobił? I lewo.
Lag, gdyby nie było tego laga, to bym trafił, serio.
Dobra. Jest. Co on ma? Dziękuję. A to nic fajnego. Balkon, tak, balkon, dobrze powiedziałem.
Ale lagi w tej grze.
Balkon. Ale mi dał. Nie w biegu.
No ja nie wierzę, co z tą grą?
Raczej po jeden dig wystarczy. 20 sekund. Nice. Uważaj, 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 cofaj.
Kalesnikow.
Dobrze. Lewo będzie. On ma...
Ale obity strasznie, nie?
Tak, ale on ma, wiesz co, czekaj. Czyli on na blisko, uważaj, żebyś na blisko nie. Jest? Ojej.
Ale nie wierzę w te lagi w CS-ie. Nie? Klatkuje tak strasznie.
Jest balkon, balkon, tam gdzie zawsze stoi na tej poręczy. Sorry. Ale jakoś tak <laughs> wyszło.
<laughs> Co?
Ja ci mogę flashować od komina, czekaj. A ty sobie wybierz. Czekaj, o matko, co? Za tobą plecy, plecy masz. Plecy, plecy, nie, plecy, uważaj. Plecy, plecy. Ale akcja, dobrze, dobrze.
Chłopie, tak mi klatkuje, co tu się dzieje? Chłopie, co tu się dzieje?
<laughs> Jaki obrót. O, on ma tego No właśnie tak się zastanawiam, no bo wiem, że już jest końcowa runda jedna, nie?
Witam.
Nie, dobra, co oni robią? Ja nie wytrzymam.
Chłopie, co się z tobą stało też?
No ale to... Ja... Sorry, po prostu... Na mnie rasze działają za dobrze. Dobrze. I ty tutaj, tu, lewo i tu, tutaj, no, tu.
Gdzie jest bomba?
Ja jestem osobą, która lubi grać taktycznie. Czyli bardzo na przykład lubię grać klacze, jak zostaję. To mi zawsze często wychodzi, coś takiego. Ale jak oni mi wybiegają na raszu, to ja tak nie potrafię grać.
Udawał, udawał. Gdzieś tu, gdzieś. Dobrze.
O matko, 6 HP, dobrze.
Skracam im, skracam im.
Jest tam, mówisz? Czy ja ci flashuję za plecy? Na lewo ci flashuję, na lewo będzie flash. No już poszedł.
Oj! To był ten flash? Przecież ty mi trafiłeś prawie w plecy. Dawaj go, on ma mało, on ma mało, on ma mało. On ma mało.
Mam pakę w ogóle. Co?
Nie wychylaj, nie wychylaj, nie.
Nie wiem, gdzie iść. W ogóle to obiegnę, zostawię tą pakę w spokoju. Ja tak nie lubię, jak na przykład, wiesz, skracam coś na kosie, no bo jest szybciej i ktoś wyjdzie nagle.
Mhm.
To i nie mogę strzelać. Flash na krótko, odwróć się. Co? Przecież ja mu po prostu w łeb strzelałem. No i ja już się wykazałem w tym meczu. No i trudno.
O.
No nie zawsze się wygrywa.
No to do widzenia, widzowie. Nie wiem, może za pół roku wrzucę kolejny filmik.
Ale przynajmniej dwa meczyki wygraliśmy. No tu było blisko. Dobra.
Było, było. Jeszcze odbieram nagrody w ogóle, bo jakieś ten...
To cześć, pa. Żegnamy wszystkich.
Żegnamy. Nara.